Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Tyrim. To jest kolejny odcinek oczywiście z serii Zagrajmy w Gothic. Czy tam kto woli Let's Play Gothic. <clears throat> Okej, kontynuujemy sobie naszą przygodę. I dotarliśmy do tego miejsca. Z tego, co mi się wydaje, to... O kurde, ktoś tam na mnie czeka. Mama! Nie no, żartowałem. Czekajcie, czy ja mam szansę w ogóle z nim? Okej, pierwszy save w odcinku i zaczynamy. Jeśli się nie mylę, to tam właśnie znajdziemy kolejny kamień ogniskujący. Kolejny to już będzie trzeci bądź czwarty z tych, których szukamy kamieni. O. Dobra, tak więc próba zabicia golema, czy tam jak to się nazywa? Kamienny golem? Nie wiem. Number one. Start! Fight! O, mostowy. Jak widzicie, ja mu gówno robię. Tak więc... Bezi, jeśli ci życie miłe, spieprzaj. O, czekajcie.
Hej!
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam magicznych artefaktów, zwanych
Szukasz kamieni ogniskujących, tak? Odważny jesteś.
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, czemu ty tu przyszedłeś?
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
Czekajcie, jeszcze nie będziemy sobie z nim iść, nie będziemy o nic go pytać, tylko spróbujemy jeszcze wykończyć tego... Kurczę, zapisałem na 57. Fuck! Nie, nie, nie. 67 zapisałem. Okej. Już lepiej. Tak więc spróbujemy go tutaj przywołać. I weź pomóż mi. Dasz radę? Czy nie? Proszę. Łaz, coś mu robisz? Ale robisz! Tylko szkoda, że ja mu nic nie robię. No ale cóż. Ja tylko jestem ciekawy, w jaki sposób ja go mogę pokonać. Dobra, nieważne. Mi się wydaje, że... Czekajcie, jaki on ma miecz? On ma taką jakby buławę. A czy ja mam buławę? Ja mam maczugę.
Wydaje mi się, że mieczem nic mu nie zrobimy, ale już buławą prędzej. Lub maczugą. Tak. Idziemy dalej. W górę. Pchniemy się. Razem z metrami. A, co ja gadam? <gasps> Harpije. A ja nie powiedziałem, nie pogadałem sobie w ogóle z tym gościem. Ale dobra, tylko ex by mi odbierał talent. Puszczaj! Odsuń się. <gasps> Ty szmato. Chodź tu. O ty, o ty. Cwaniaki. Cwaniaczki, co? No. Nie na długo. Nie na długo przy bezimiennym. Okej. Nieważne. Never mind. Idziemy do Lestera sobie pogadać. Co zapomniałem zrobić? Chociaż nie wiadomo, czy to jest konieczne, ale raczej tak. Lesterze, witaj.
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia potrafi być bardzo przydatna.
Ten dokument, którego szukasz, co to jest?
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy, skąd kontrolował kopalnie i okoliczne tereny. Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który poświadczał jego prawo do tych ziem. Zamierzam odnaleźć to pismo.
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz bariery, ten dokument nie będzie warty złamanego grosza.
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę. Wtedy ten kawałek papieru zapewni mi dostatnie życie na długie lata.
Cwaniak. Dobra.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł. Prowadź.
Czekaj, czekaj, bo jeszcze tam miałem jakąś opcję. Jestem ranny.
Jestem ranny. Możesz mi pomóc?
Weź ten napój uzdrawiający.
Ej, fajnie.
Chodź.
A czy możesz mi jeszcze jeden dać? Nie no, żartuję. Uleczmy się. W sumie, a co on nam dał ten eliksir?
58 save. I chodź ze mną. Idziesz czy nie? Dobra, biegniesz. Fajnie. Myślałem, że będziesz już szedł. Nie no, oczywiście, że nie. Dobra, idziemy, idziemy, bez zbędnego gadania. Trzeba przechodzić Gothica. Gothic, jak sami wiecie, zarąbistą grą jest. Szczególnie polecam wam w nią zagrać. Bardzo mi się podoba. Oj, przepraszam, jak słyszycie to jakiś tutaj brzękot w głośnikach. Czekajcie, najlepiej wyłączę głośniki, o. Dobra. Myślę, że tam doskoczę, ale... Gówno z tego. What the fuck, chodź tu. No gdzie ty jesteś, debilu? Jak ja nienawidzę kogoś prowadzić tutaj w tej grze, to nawet nie macie pojęcia. Dobra. Myślałem, że już skoczyłeś gdzieś tam do jakiegoś kanionu. I będzie trzeba było wczytywać grę. Chodź. Chodź. Ej, gdyby te postacie, te NPC-ty były troszkę mądrzejsze, to by było... No, lepiej. Lepiej by się grało. Dobra.
Patrz, chyba miałeś rację co do tego kamienia ogniskującego.
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący. Ale niełatwo go będzie dosięgnąć.
Mhm, tam, no. Rzeczywiście. O kurczę. Gięcie! Jak sobie fajnie stanęło. Ale już sobie nie postoi. To musiało być jakaś zbrojownia albo coś w tym stylu. Przypomina mi to właśnie zbrojownię z... What the fuck? Dobra. Kolejne głupie harpije. Fuck shit, jak mnie przestraszyło. Głupkowaty jeszcze ten ich głupkowaty śmiech. Co ja robię? Fuck my life. Ja myślę, że coś fajnego macie. Chociaż siekiera. Zarąbista rzecz. Zarąbista. Lepsza od Uriziela. Uriziela. Uriziel, jak sami wiecie, albo i nie, jest najlepszą grą w tej grze. Dzięki niej zabijemy nieśmiertelnych.
Może troszkę spoileruję, ale nie gram w tą grę na ślepo. Tak, żebyście wiedzieli. Coś tu się rusza. Przeczuwam, że jest to szkielet. Tylko nie wiadomo, gdzie ten szkielet sobie... Level up! O kurczę, tu jest jakiś przełącznik, jakaś zapadnia. Klucz do... Co tam lata? Już myślałem, że demon jakiś albo coś. Fuck, się przestraszyłem. Mój exp. Pało. No to poczekajcie. Można już nawet przewidzieć, co się stanie, gdy to otworzę. Powiem wam tyle. Będzie jadka. Come on and fight me! O kurczę. O fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. <gasps> Jak śmiesz! <gasps> Sorry. Tak, Lesterze, wyżyj się. Wyżyj się za to, że ci uderzyłem. Frajerze. Dobra, esencja uzdrawiająca zawsze dobra. Czyli otworzyły ten, jakby ten regał. Znaczy nie otworzyło, tylko przesunęło, że po prostu te szkielety wyszły sobie. Jak widzicie, on był tam przesunięty w lewo. I nie dało się przejść za wszelką cenę. Napój. Dwa napoje, trzy napoje razem. Napoje many nie są tak szczególnie przydatne. Oczywiście dla nas. Ale już te zdrowie są przydatne. Co ja zrobiłem? Myślałem. <clears throat> Myślałem, że coś sobie wyrzuciłem albo przełożyłem. Chociaż i tak by nic się nie stało strasznego. Tak przeżywam. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze raz na 60.
A, nie zdążyłaś mnie. Standardowo harpie. <clears throat> Przepraszam was, jeśli usłyszeliście SMS. Fuck. Co z tym Lesterem? O, już się bałem.
Pójdę rozejrzeć się na górze.
No wow. Pójdź. Jeszcze raz. Raz. Tu jest znowu regał jakiś, ale... Czekajcie, nie, to tutaj wróciłem już, to niepotrzebnie. No to on poszedł do góry, no to ja też pójdę. Nie widzę przeszkody. No nie. Dobra. Tam jest jeszcze jedna drabina, ale to za chwilkę. Czyżby to tutaj był almanach? Nie almanach, tylko właściwie prawo do ziem, na których leży forteca. Zaraz sobie to przeczytamy. Harpion! Jezus! Am się przestraszył! Alem się was przestraszył! Wstawaj do walki! Żałosna kreaturo, która uczulo. Chodź tu! No, zaznacz go. Dobra. Okej, już jestem. Sorry wam za ten mały. Za ten mały brak mojego głosu. Dobra. Przestań wrzeszczeć. Dajcie mi tu 61 save. Dobra. Przez chwilę miałem taką samą ilość FPS-ów. 61! Się pochwalę. <gasps> Bryłki! Zawsze dobre.
Okej. Tajnie, tajnie. Idziemy jeszcze sobie przeszukać te komnaty. Te komnaty, te tunele. Bóg wie, co to jest. Aha, miałem sobie sprawdzić ten kawałek papieru. Akt własności nadaje właścicielowi prawo do ziem, na których leży forteca. 400 funtów. Burgrabia. Nie, nie chce mi się tego czytać. Tam sobie zatrzymiecie, jak macie taką potrzebę. I przeczytacie. <clears throat> Okej. A po co ja sejwuję? Niepotrzebne to. No i spróbujemy wyjść do góry. Dlaczego spróbujemy? Bo tu jest taki dziwny schodek i nie wiem, czy uda nam się tu przejść. Bez komentarza. Bez komentarza. Fuck, nie gadajcie, że ja tutaj nie wyjdę! Próba numer 3. Fuck, no nie mówcie, że ja nie wyjdę po tej drabinie. <gasps> Udało się, jaki fart, ludzie. Pamiętam tą drabinę. Pamiętam jeszcze z czasów tutaj za mało, za takiego dzieciaka, kurde, że nie mogłem tego przejść i... Znaczy nie mogłem. Przypomniałem sobie po prostu tą drabinę. Że sprawiała ona kłopoty. Chodź tu, bączku. Patrzcie na to! <laughs> What the fuck? One shoot, one dead. W tym wypadku six shoot, one dead. Jeszcze do góry. Dobra, drabino, nie zrób mi, nie troluj mnie. Myślę, że to tutaj był ten kamień. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo. <gasps> Za pierwszym razem! Miecz zwycięstwa! Ale słaby. Moneta, na co mi te monety? Ale nie ma kamienia. Nie ma kamienia, moi drodzy.
Czekajcie. Pewnie sobie myślicie, dlaczego ja tu chodzę? Poczekajcie. Wyjdę sobie tutaj. Zejdę, znaczy się. Nie wyjdę. Patrzcie, patrzcie, nie trzyma się drabiny, a wychodzi. Schodzi, znaczy się. Niesamowite! Magia! Magia. Powiem wam tyle, ludzie. Kamień jest tam. Kamień jest tam, gdzie... To sobie przyspieszyłem drogę. Kamień jest tam. Widzicie, leży sobie. Ale żeby go zdjąć, potrzeba zaklęcia. Zaklęcia, a to zaklęcie, tym zaklęciem było telekineza, o ile pamiętam. Telekineza. Tylko z konia go teraz wyczasnę, to zaklęcie. Sanowa. Czekajcie, spojrzę sobie jeszcze na czas. Okej.
Zapomnijmy o naszej sprzeczce.
Jakiej?
Znalazłem dokument.
Dobra robota. Przyjmij te zwoje magiczne jako wyraz mojej wdzięczności. Przy ich pomocy uda ci się dotrzeć do kamienia. Zaczekam na ciebie przy platformie.
Czekaj, jeszcze coś, jeszcze coś.
Jak mam dosięgnąć tego kamienia?
Mistrz Y'Berion zwykł mawiać: uczeń próbuje przesuwać przedmioty rękami i nogami. Mistrz porusza je siłą swego ducha. Chodźmy.
Jednym słowem magią. I mam nadzieję, że dostaliśmy teraz tą... O, kochani. Mamy zwój telekinezy. Co nam to da? Zaraz zobaczycie. Nie, ja się załamię. Ja się załamię. Trzeba 5 punktów many. What the fuck? Nie no, nie no, nie no. Dobra. Mamy taką możliwość przynajmniej. Spróbujmy tam doskoczyć. Próba numer 1, 2, 2, 2. Fuck. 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 Nie, to nam się nie uda chyba raczej. Raczej chyba. Trzeba po prostu tą telekinezę chyba ściągnąć. Kurczę, no. Kijowo.
Nie, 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 no, nie, no. A poczekajcie. A my nie mamy przypadkowo pierścienia many bonusowej? Poczekajcie, zobaczymy. Umiejętności PZ. No niestety chyba sprzedałem. Ja jebiks. <gasps> Nie, mamy bonus mana 10, fuck. Jaki fart, no niemożliwe. Nie, bractwo. Nawet nie wiecie, jak jestem szczęśliwy. Już mogę użyć właśnie. Na czym polega telekineza? Teraz zobaczycie. Teraz, zaraz. Save. My po prostu tak jakby do siebie to przyciągamy. Możemy teraz już to puścić. To sobie tam spokojnie spadło. Mam nadzieję, że bez uszkodzeń. Nie no, żartuję oczywiście, że bez uszkodzeń. Nie! Ludzie, jaki ja jestem głupi. Fuck. Czekajcie, gdzie tu było wyjście? Nie no, na pewno nie tu. Tu był ten regał, pamiętam. Tu było wyjście chyba. Tu? Nie tu. Jak ty bezimienny śmiesznie hopsasz. Tutaj. A kamień leży sobie tutaj spokojnie, bez żadnego szwanku. Tak więc podnosimy go sobie i...
Teraz obaj mamy to, po co przyszliśmy. Chciałbym tu jeszcze trochę zostać, poczytać stare księgi.
Do następnego spotkania.
Tylko uważaj na bąki. Chodzi mi o harpie. Pozdro dla kumatych. Dobra, nieważne. Ile mamy tych kamieni? O, tak. By the way. Jeden tylko. Czekajcie. Kurczę, bezimienny, po co ty się ruszasz jak... Co za bak? Ściągam i zakładam. Ochrona przed ogniem. Na co mi ochrona przed ogniem? Nie no, na coś na pewno. 46, 48, szkoda. Szkoda, bo mógłbym go sobie poużywać, ale... Widocznie nie było mi dane.
Teleportacja do obozu na bagnie. Na co mi? Łyknij sobie bezimienny jakiegoś procha. I. Teleportating tu. Tu mag wody. No i <laughs> jak on fajnie przeskakuje, jak my się teleportujemy. Pewnie ucieka! Ucieka, bo pewnie coś robił. Może kubkę. Uciekaj, Fatrasie, uciekaj! Saturas. Fatrasie powiedziałem. Jedno to samo.
Znalazłem kamień ogniskujący w górskiej fortecy.
Niesamowite. Mamy już 4 kamienie ogniskujące. Brakuje jeszcze tylko jednego. Oddałeś naszej społeczności nieocenione usługi. Jeśli uda ci się odnaleźć ostatni z kamieni, wkrótce będziemy znów na wolności. Widzę, że wykorzystałeś zwój teleportacyjny. Proszę, weź następny. Obyś wrócił cały i zdrowy.
I teraz sobie spojrzę na mapę od Saturasa i zobaczymy sobie, gdzie jeszcze muszę iść, aby zdobyć kamień ogniskujący. Tak. Tutaj byłem. Tutaj, tutaj, tutaj. Tak. Południowy stożek, południowy, nie stożek, co ja gadam. Południowy wierzchołek trójkąta zaliczony, tutaj wschodni także. Północno-wschodni. Nie, tam nie byłem. Dobra, <clears throat> tak więc spojrzę jeszcze na czas. Okej, powinienem zakończyć ten odcinek teraz. Tak więc ja robię 66 save i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie po sobie jakiś znak. Like, sub, komentarz, strzałeczka, ludzie.